Cześć, cześć, cześć. Z tej strony Maja W i Natalia.
Cześć.
Robimy Wiktorii warkoczyki. W sensie Natalia robiła sobie swoje. Przed chwilą skakałam na gwieździe i tutaj mamy wicherka.
Jak coś nie zaczęliśmy od początku, ponieważ po prostu no, jakoś nam się nie chciało, chcieliśmy trochę spędzić inaczej czas.
No. I po prostu też gwiazda jest już wyskakana, tu ją trochę wodą polałam, żeby było takie orzeź- orzeźwienie dla niej. To nie jest pot, tylko po prostu woda.
Jak coś ogólnie robię przedostatni warkocz i zaraz zaczynam jazdę, bo ja ogólnie tak jak chciałam powiedzieć, że Wika i to jest na tylko podkowy, dlatego też po prostu ja się na dzisiaj.
Mhm. Gwiazda. Gwiazda. Pierd gwiazdy. Tam w takim jednym shortcie było, że kto nagrywał galop telefonem, ten yy, naprawdę szacun, tak Wewi mówiła. Więc...
Nie wiem, ja też mogę pokazać, bo ja nieraz skak skaczę na to.
No wiem, ty nawet w terenie tam nagrywałaś galopem.
Jak coś nie, nie wnikać, no to ona miała koreczki i teraz ma takie końcówki takie pomachlone.
Chodź, gwiazda. Gwiazda.
Możesz pokazać, jak ja na nie będę skakać, ogólnie nie wnikać, że nie mam kasku, ale mi się nie...
Three, two, one.
A mój kask jest w drodze.
No.
I patrzę, jak dzisiaj gumeczki mi, e, gumeczki, e, bo ja ogólnie używam taśmy do zaklejania, bo to jest serio super rzecz. Z internetu wziąłam, ale okej. I bacik dzisiaj pasuje nam do gumeczek. Gumeczek. No.
I do naczółka.
I do czółka. O, jeszcze...
Dzisiejszym naszym sponsorem, skąd jest to o głowie?
Nie pamiętam.
A bat?
Też nie wiem.
A rączka od gwiazdy?
Też nie wiem.
Kantrar Wiktorii?
Yy, Horse and Pony.
No, no to dzisiejszym naszym sponsorem będzie Horse and Pony.
A nie, sorry, stajnia Miszewo, żadne nie Horse and Pony, tylko stajnia Miszewo.
Dobra. Stajnia Miszewo dzisiejszym naszym jest sponsorem.
Dobra, a ja trochę przekusuję albo przegalopuję.
O! Ej, nie, nie wchodź Wiktorii w paradę, gwiazda. Sorry, nie mogłam tego nagrać.
Ale i tak mnie telepało.
Dobra, to możesz skoczyć, a ja cię nagram, jak skoczysz.
Nie no, ja mogę nagrywać, bo ja i tak teraz ostatni raz skoczyłam.
Tak? Yy, Gwiazda, nie wyjedziemy tędy.
I Maja. I Maja próbuje skoczyć przeszkodę taką dużą, mega jak na gwiazdę. Dawaj, dawaj. Woo! <laughs> Jaki lot!
To był... <laughs> Ale był lot. Dobra, Maja skacze jeszcze raz tą samą przeszkodę. Zobaczymy, czy się uda to samo. Ej, skaczemy, dawaj! Wow, to był w ogóle za wczesny skok w ogóle, co to było? Nie wiem. Ale za wcześnie trochę było.
Wiem, ale
Piu.
nie umiem też tak dobrze skakać, więc jestem zadowolona. W sensie, wiecie, nie, nie twierdzę, że to był jakiś super skok, bo na pewno to nie był super skok, ale cieszę się, że to przeskoczyłam po prostu. Dwukrotnie, tylko pierwszy raz podobno się nie nagrało. Ale dobra.
To teraz ty mnie nagrasz, a ja skoczę. Mm, uwaga, pik, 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 pik. W taki sposób nagrywam. Teraz na chwilę e, wyłącz.
Tak? Tak? A nie, a nie w tą stronę?
Nie, na, na, ten, wyłącz na chwilę.
Dobra. Dobra. No. G- Brawo. Trzymaj się tam. Nie. Yy, bo ja tu zostaję przecież do... Chwila. Do dziewiętnastej mamy osiemnastą szesnaście. No.
Ty za cztery minuty schodzisz.
No. To pojeżdżę.
Patrzcie. Nie wnikać Wituli grzywa.
Ale no, w tą stronę.
Sorka, chwilówka była takiego laga, co ja robię. Ale będzie skakać takie coś i oczywiście Galiana musi przeszkadzać, bo ona bez przeszkadzania nie jest. I ogólnie o, będzie daleki. Ty też, Galiana, dawaj. Tak. Nie wiem, czy nagrałam, ale był szczupak. Nie wiem, czy nagrałam, ale był szczupak. Wika stoi i ma takie, aha, okej. Skoczymy. Ogólnie możemy o jedno podwyższyć, zobaczymy, czy gwiazda skoczy.
Nie.
I to będzie jeden z najwyższych chyba przeszkód, jakie gwiazdor w życiu skoczył. Tuli, tuli. Oj, sorry, lekko jej tykłam.
Widzisz, co ci robią? Kują?
Tak, i nagrywamy i zobaczymy.
To ja wolno bić, tylko z siodłem.
Nie, no nie możesz. Zobaczymy, czy to jest w ogóle gwiazdy największa przeszkoda z jeźdźcem.
Dobra.
Jedziemy.
Trochę się boję.
Jezu, Galiana wezmę, bo Galiana jest takim szkodnikiem w przeszkodach. Czekajcie, bo ja muszę jej poprawić wodę. Sorry za takie ekran, ale musiałam jej poprawić. To jest mega wysokie. Możecie sobie zobaczyć, ja to spróbuję skoczyć, ale dobra, jednak nie. Obstawiać w komentarzach, czy ona skoczy. Strzelam, że tak, bo jest bardzo wybitnym. Ło, zawahanie było, ale zawsze wiecie, musi być druga próba.
Wiedziałam, że nie. Ale ja raczej nie spróbuję już.
Ale będzie druga próba, bo zawsze musi być druga próba co najmniej. Ja tak zawsze robię, bo jak koń zrozumie, że
Ja rozumiem cię, ale ja się boję. Boję.
to jest o pięć centymetrów wyżej.
Co?
Jest o pięć centymetrów wyżej.
Yy, a masz jeszcze haczyczek?
A po co ci?
Daj na chwilę.
Nie ma.
Ale tutaj są w tym.
Ale to nie są do tego.
A.
Okej. Ale nie, nie będziemy robić.